Kochani, wielka radość zawitała do Mysłowickiego Ośrodka Kultury, że w końcu zajęcia wróciły do Mysłowickiego Ośrodka Kultury przy ulicy Strumieńskiego. Segment A dzisiaj właśnie został otwarty dla Państwa. Odwiedzajcie nas. Tutaj są przygotowane szereg zajęć tanecznych, manualnych, artystycznych dla wszystkich grup wiekowych. Chodźcie ze mną, musicie to zobaczyć. Wchodząc do Mysłowickiego Ośrodka Kultury, witają nas przepiękne malowidła, przepiękne murale, która zaprojektowała dla Państwa Basia Wójcik-Wiktorowicz, a powstały one rękami naszych wspaniałych artystek, czyli Monika Chrząścik, Ewa Borówka, Alicja Gruszka, Barbara Pypłacz oraz nasza wolontariuszka Irena. Pamiętajcie, kochani, że te mozaiki ukrywają pewne tajemnice naszego miasta. Na drugim i trzecim piętrze czekają na Państwa studia artystyczne i studio taneczne Mysłowickiego Ośrodka Kultury. Chodźcie za mną do studia artystycznego. Ciii. Właśnie trwają zajęcia taneczne. Uff. A jak już ktoś zdecyduje się wdrapać na ostatnie piętro, to tutaj jest pracownia kreatywna i również sala baletowa.
Ja będę prowadziła zajęcia kreatywne. Prowadzę te zajęcia już od 10 lat. To są zajęcia ogólnie plastyczne, ale z takim nastawieniem na sam proces twórczy, czyli stawiamy na taką swobodną, luźną zabawę. Ja dostarczam dzieciom narzędzia, może trochę pomysłu i po prostu bawimy się tą plastyką, tworzymy i to jest taki główny cel tych zajęć, żeby wzbudzać tą kreatywność, taką pewność siebie, wyobraźnię, żeby dzieci były pewne tego, żeby robiły to, co mają w głowie, niekoniecznie z jakiegoś wzoru. I to jest ogólne, na czym te zajęcia będą polegać.
Na naszych zajęciach można się zrelaksować, nauczyć nowych rzeczy i po prostu bardzo miło spędzić czas w twórczy sposób. Na zajęciach dzieci rozwijają swoją kreatywność, projektują własne zabawki. Zawsze dzieciom zostawiam otwartą przestrzeń na własne pomysły, staram się nie narzucać. Czasami proponuję jakieś rozwiązania, ale głównie dzieci same decydują, co będą tworzyć. Dorośli tutaj będziemy, przede wszystkim kurs jest skierowany dla osób początkujących. Zaczniemy sobie od jakichś prostych domowych dekoracji, może też użytkowych rzeczy.
Flamenco to na pewno przede wszystkim cudowna muzyka, której jeśli ktoś złapie ten rytm, ten klimat tej muzyki, no to będzie doświadczał przyjemności słuchania jej. To przede wszystkim dużo pracy stóp, czyli stepowania. Flamenco to też koordynacja ruchowa, tak? Bo to praca rąk, nóg, to rozwój rytmiczny, rozwój choreograficzny, bo będziemy też się uczyć jakichś prostych tutaj takich układów tanecznych. No i przede wszystkim fajny czas w ogóle z ludźmi, fajny czas z innymi kobietami, bo tak flamenco głównie tańczą kobiety.